Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mikis i zapraszam Was do obejrzenia mojego poradnika, jak podgłośnić i odszumić narrację, na przykład do let's playa bądź filmiku z naszym głosem. Na początku nagramy jakiś nasz głos. Próbkę. Halo, halo, nagrywam swój głos. Na przykład to. Stopujemy plik, eksportuj jako W A V. Nazywamy jakoś tam. Zamykamy, nie zapisuj zmian, no i odpalamy plik. Okay. Halo, halo, nagrywam swój głos. Na przykład, no, jak widać, są lekkie szumy, no bo mój mikrofon jest taki, nie jest jakiś super dobry, ojej, ale jest taki lepszy niż te za dziesięć złotych bądź piętnaście złotych, no bo był za czterdzieści złotych. No. No to, no, no i później uruchamiamy program GoldWave, link do niego zamieszczę w opisie. No i co dalej? Musimy przenieść ten plik do, do okna programu. No i jak widać, otworzyło nam się takie paski jakby. Te paski, no to to jest nasz głos w tabeli. Czym jest wyżej, tym jest ten głośniejszy nasz głos, że tak powiem. No i jak odszumić naszą narrację? Musimy nacisnąć Noise Reduction, klikamy. I no i tylko nas y, interesuje scal tutaj. No i tak o, jeśli mamy małe szumy, to, to ustawiamy dziesięć. Jeśli większe szumy, no to tak coraz wyz, wyż. Dla tańszych mikrofonów jest takie jakby nie zalecane, albo, ale używam często na, na czterdzieści. A jeśli ktoś ma ogromne szumy, że wow, no to daje na, a na sto, ale jego głos będzie bardziej taki, ten caliczny, taki jak robot, taki bardziej, no, dziwny. No to ja ustawię na, na czterdzieści, ok. No jak widać się odszumiło. Odpalę to. Halo, halo, nagrywam swój głos. Ale zobaczyć można, że jest to tr- trochę za cicho. No to podgłośnić możemy to, klikając Match Volume tutaj. Klikamy, no i po prostu ok. Jak widać się podgłośniło, ten, ta, ten pasek jakby zielony jest wyższy, czyli głośniejszy nasz głos. Odpalam. Halo, halo, nagrywam swój głos. Na przykład to. No, jak widać jest od razu głośniej, no i wyraziściej. Jeśli chcemy odmienić ten, ten plik z początkowym, no to save, ale, ale jeśli chcemy, żeby to y, się zapisało jako nowy plik, to save as, no i na przykład nazwę to plus czterdzieści. Ok, zamykamy GoldWave'a, no i porównam teraz. To jest bez y, pod, y, podgłaśniania i odszumiania. Ok. Halo, halo, nagrywam swój głos. Na przykład, a to jest z. Ok. Halo, halo, nagrywam swój głos. Na przykład to. Jak widać jest, czyli prawie nie ma już szumów, no i nasz głos jest, znaczy mój aktualnie, jest mocniejszy, głośniejszy, no i wyrazistszy, no i metaliczny, ale tak lekko. Czyli moim zdaniem jest odrobinę lepszy. Czyli potraficie już wszystko zmienić. No, to już na tyle z tego poradnika. Komentujcie, subskrybujcie i do, do zobaczenia.